Siema widzowie, witam was w odcinku informacyjnym na temat ogółem mojego całego kanału na razie, jak to będzie wyglądać. W ogóle sorry, że nie było, można powiedzieć, przez długi czas w ogóle żadnych odcinków i w ogóle, ale powód był taki, że po prostu mam ostatnimi czasami bardzo, bardzo, bardzo i to bardzo, bardzo krótko i mało czasu, żeby robić po prostu odcinki, dlatego może przerzucę się na streamy albo będę robił odcinki bez cięcia. Oczywiście wy możecie mi dać znać, czy chcecie odcinki bez cięć i w ogóle, bo mówię, ogółem mi to tam nieważne, bo mogę robić z cięciami, tylko że po prostu będą, nie wiem, rzadziej, bo mówię, to na cięcie i w ogóle wszystkiego nie mam czasu. A tak to jeszcze dodatkowo chciałem poinformować, że będzie Discord specjalny na Garrys Moda robiony, że tam będę normalnie community zbierał całe polskie z Garrys Moda i jak będziecie na przykład kogoś szukać do gry albo coś, albo chcecie paczki, albo coś tam z modami, to ja będę tworzył paczki, wszystko możliwe. Będę wstawiał skiny różne i bla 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 i tak dalej w ogóle. I mówię, i właśnie tam będzie też moja paczka, na której ja gram, którą samemu robiłem, zbierałem wszystkie mody. Oczywiście ją będę update'ował co jakiś czas, więc mówię, to będzie normalnie wszystko tam robione 24 na dobę i mówię, i no tak jak już wam powiedziałem, szukam oczywiście ekipy na odcinki albo coś, jak tam chcecie, nawet w międzyczasie, żeby pograć nie tylko na odcinkach, to możecie tam wbić na Discorda, mnie możecie nawet spingować, jeśli chcecie, kurna, i mi tam napisać, że chcecie się tam dostać do odcinków i w ogóle moich. Więc mówię, ja chętnie zapraszam wszystkich i można już jakby lecieć, kurna. Ja tutaj chętnie wszystkich poprzyjmuję. No i co jeszcze było ogółem? Chyba jako tako to już więcej tematów nie miałem do wytłumaczenia tutaj. Oczywiście mówię, będę jeszcze robił Osobny jakby kanał na Discordzie do wszystkich tutaj moich odcinków i w ogóle mówię na mój kanał specjalnie, może Discorda jeszcze będę robił, tylko że to jeszcze nie na tą chwilę po prostu, dlatego mówię, jak coś to na razie korzystać po prostu, jak już ze mną się tam chcecie kontaktować, to mówię albo od razu na Discorda pisać prywatnie do mnie, albo kurna, albo właśnie na serwerze z Garrys Moda. No. I to raczej by było na tyle ogółem z tego, co miałem do powiedzenia. No i ja się z wami żegnam i zobaczymy się albo w Garrys Modzie, albo w jakiejś innej grze. Więc do zobaczenia i do usłyszenia.